Znajdujemy się w Nosowie, w świetlicy wiejskiej właśnie w Nosowie. Tutaj odbywa się podsumowanie konkursu kulinarnego Potrawa z ziemniaka. Do konkursu zgłoszono 7 potraw. Potrawy zostały wykonane przez koła gospodyń działające na terenie gminy Leśna Podlaska, przez koło gospodyń wiejskich w Nosowie, koło gospodyń wiejskich w Zaberbeczu, w Kolonii Witulin, Stowarzyszenie Otwarta Wieś Stara Bordziełówka, Koło Gospodyń Wiejskich w Leśnej Podlaskiej, Koło Gospodyń Wiejskich w Droblinie, Droblin i Nosów. Program imprezy to oczywiście potrawa z ziemniaka. Już komisja tutaj wiem, że ma swój typ potrawy z ziemniaka. Potrawy są przepiękne. Ja mogłam tylko się napatrzeć, na razie jeszcze nie kosztowałam, ale za chwilkę pewnie skosztuję tych przepięknych i pysznych zapewne potraw. Koło Gospodyń Wiejskich w Nosowie przygotowało też oczywiście zupę, ale dla wszystkich zupę ziemniaczaną. Pyszny stół kawowy z ciastem. Dla dzieci przygotował Gminny Ośrodek Kultury atrakcje w postaci konkursu na ziemniaka cudaka. Wiem, że teraz dzieci pracują nad tym, żeby jak najlepiej też wypaść oczywiście i żeby jak najlepszy ziemniak cudak wyszedł im spod dłoni. Już tutaj przyjechał też zespół z Siemiatycz, Bractwo Akordeonistów, będzie miało swój koncert. O godzinie 17 będziemy mogli posłuchać właśnie utworów wykonanych na akordeonach. Organizatorem jest oczywiście Koło Gospodyń Wiejskich w Nosowie i Gminny Ośrodek Kultury w Leśnej Podlaskiej.
Czynnie bierzemy udział w realizacji w ogóle wszystkich przedsiębiorstw, jakie dzieją się w gminie Leśna Podlaska. No, Dzień Ziemniaka akurat jesteśmy tutaj, jeszcze mamy tutaj takie możliwości, że jesteśmy prawie tutaj na okolicy, jesteśmy producentami ziemniaka, dostarczamy towar do Łomży. No i na razie jeszcze działamy, ale jak będzie dalej, to wszystko czas pokaże. To wszystko przy inflacji, to wszystko to jest po prostu, czy będzie to opłacalne, czy nie będzie opłacalne, zobaczymy, jak to będzie się dalej rozwijało. Stawiamy cały czas na rozwój Nosowa, że coś będziemy działać, no to po prostu będzie widać, co będzie. No jak będziemy mieli za co i po co, no to będzie działało.
Po burzliwych obradach komisja konkursowa w składzie Anna Szpura, Joanna Szpura i Grażyna Wawryniuk dokonaliśmy wyboru trzech miejsc. Pierwsze miejsce zajęło SKGW w Droblinie za gratin ziemniaczany, drugie miejsce SKGW w Zaberbeczu za pączki ziemniaczane i trzecie miejsce KGW w Leśnej Podlaskiej za ziemniaki faszerowane. Aczkolwiek wszystkie potrawy były przepyszne i naprawdę bardzo ciężko było dokonać wyboru i wybrać te trzy miejsca, to jednakże jest to konkurs i trzeba było tego wyboru dokonać. Mam nadzieję, że wszyscy będą zadowoleni. Wszyscy są wygrani, bo wszyscy wzięli udział w konkursie, napracowali się, więc ja uważam, że wszystkim należy się podziękowanie, ogromne podziękowanie za to wszystko, co przygotowały, bo wszystko było piękne i smaczne.